Mimochodem, mimochodem, trudno tak po prostu przejść.
Trudno przejść obojętnie, mimochodem, obok wpisu, jaki opublikował na swoim profilu facebookowym jeden z moich współbraci, dominikanin, ojciec Michał Pac. Zlinkował na tymże profilu artykuł z Więzi poświęcony sprawie ojca Pawła Malińskiego, jego rozmaitych nadużyć i przestępstw, i opatrzył ten artykuł następującym komentarzem. Cytuję. Jak słusznie powiedział jeden z moich współbraci, skończyło się nasze bycie świętymi krowami. Skończyła się nasza pycha dominikańska, nasze patrzenie z góry, pouczanie innych, biskupów, księży diecezjalnych. Okazało się, że u nas zadziałały takie same schematy myślenia jak wszędzie, a przede wszystkim brak wczucia się w osoby skrzywdzone i brak zatroszczenia się o nie. Smutno. No i na końcu emotikon buźka płacząca, żeby podkreślić smutek autora tego wpisu. Michale drogi, bardzo bezpośrednio się do ciebie zwrócę, ważąc słowa i starając się być naprawdę powściągliwy. Powiem tyle. Twój wpis jest wstrętny. Nie wiem, czy on y, pochodzi z takiego źródła, które nazywamy dysonansem poznawczym, czy jest to pomroczność jasna, czy coś jeszcze innego. Ja najchętniej użyłbym słowa i użyję, że ten wpis jest po prostu głupi, przejawem głupoty. Głupoty, ponieważ zapomniałeś, zapomniałeś, że kiedy ja i jeden z młodszych braci, Gaweł Włodarczyk, zaapelowaliśmy oficjalnie na piśmie do prowincjała o to, aby zbadał wszystkie przypadki wstecz. Zrobiliśmy to trzy lata temu. Nie będę tutaj wspominał o wcześniejszych swoich działaniach w tym względzie, ale trzy lata temu wystosowaliśmy oficjalny apel do prowincjała, aby powołał zewnętrzną komisję, która przebada nasze archiwa, sprawdzi je, sprawdzi każdy przypadek, czy nie trzeba naprawić krzywd, czy nie trzeba zatroszczyć się o ofiary, czy nie trzeba przeciwdziałać przestępcom. Ty wówczas nie podpisałeś tego apelu. Co więcej, pokusiłeś się o surowe reprymendy wobec braci, którzy podpisali ten apel. Ze mną także dyskutowałeś, byłeś przeciwny. Właśnie, schematy myślenia piszesz. Twoje schematy myślenia niestety zdradzają potężne braki. Potężne braki, jeżeli chodzi o kulturę myślenia i rzetelność myślenia. Usuń proszę ten wpis, bo przynosisz nam wstyd. Wielokrotnie ja byłem atakowany z tego powodu, że moje wypowiedzi przynoszą wstyd Dominikanom.
I moje wypowiedzi, które bardzo często były krytyczne wobec biskupów, były tak samo krytyczne wobec braci i tego, co zakon robi. I dawno temu już przestrzegałem przed tym, że i w naszych szeregach, i w naszych archiwach są problemy. Wystarczy dokonać pewnej ekstrapolacji socjologicznej, statystycznej, aby mieć niemalże pewność, że wśród nas także byli, są przestępcy i są sprawy do załatwienia. Więc w tej perspektywie patrząc, twój wpis naprawdę jest czymś dramatycznie nierozsądnym i powinieneś go jak najszybciej usunąć. Bardzo przepraszam, że tak bezpośrednio się do ciebie zwracam, że nie dzwonię do ciebie, że nie kontaktuję się z tobą osobiście najpierw, ale to ty najpierw opublikowałeś publicznie post z określonym sądem. Wyszedłeś na arenę publicznej dyskusji, więc i ja publicznie z tobą dyskutuję. Jeszcze raz powtórzę. Apeluję do ciebie, usuń ten post, ponieważ masz sam za uszami w tej sprawie i mówienie w tym momencie, kiedy mówisz w tym momencie, że właśnie nie jesteśmy świętymi krowami, że pouczamy biskupów, że skończyła się pycha dominikańska, to znaczy, że nie rozumiesz, nie rozumiesz, na czym polega problem, a poznanie rzeczywistości, która cię otacza, twoje poznanie rzeczywistości, która cię otacza, pozostawia naprawdę wiele do życzenia.